Siema, witam was w kolejnym odcinku z Farming Simulator 22 na mapie Elmcreek. I w dzisiejszym odcinku zajmę się sprzedażą plonów. Jak widzicie, stoi już New Holland z dwiema przyczepami, bo będę chciał wywieźć jęczmień na sprzedaż, bo cena jest za 1231. Myślę, że całkiem spoko jest już na spadku, a na pociągi zawiozłem już tam kilka ton. Teraz powinno mi się na cały zestaw zmieścić i trochę zostać dla kur, tam koło 10 ton. Dobra, ale tym zajmę się troszkę później, bo na początku będę chciał wywieźć jajka, bo za jajka też jest spoko cena, 4278. Także to już jest zadowalające, bo maksymalna to jest nawet troszkę niższa, bo 4215. Zostało mi tutaj do doładowania jeszcze dwie palety. Nie będę tego piętrowo układać, żeby trochę realniej to. No i do wywozu wezmę JCB Fastracka i do tych jajek, no a New Holland już zostanie z przyczepami. Tylko muszę je cofnąć, żeby tymi widłami tam nie wypchnąć tamtych palet. O. Żeby nie za mocno. No i kilka mi jeszcze zostało. Gdzie to w ogóle jest? A, to tutaj blisko. To w sumie może nawet zdążę jeszcze tamte wywieźć. Tutaj bliziutko to na momencie podskoczę. Czy mi tu załapie, żeby to zapiąć? Kurde. A, dobra, jest. Tutaj tak stanąłem, trochę przyczepa się chyba jeszcze przesunęła. Pasy zapiąć. Można jechać.
Tak to z wywozu plonów to jeszcze będę miał do wywiezienia słomę i kiszonkę. Na słomę już jest cena, na kiszonkę jest po 530, choć wcześniej jak wchodziłem na save'a, to było po 550, ale teraz jest na wzroście, więc może urośnie jeszcze do tej ceny. I raczej nie złapię tamtych skrzynek. Ja będę musiał się przestawić. No dobra, łapię to. No i ile za to dostanę? 71 tysięcy. A ostatni raz sprzedawałem chyba równo rok temu. Zazwyczaj w listopadzie ta cena jest najlepsza. Tak to chyba... No tam najwyżej może z dwie palety. Nie wiem, czy właśnie jakoś później nie wywoziłem jeszcze pick-upem. Że dwie albo trzy palety, ale to już dokładnie nie pamiętam. Dobra, ja załaduję jeszcze te parę palet. O. A ile tu ich zostało? Tutaj 4, 6, 8, 10. No to nie zmieści mi się tak, żebym mógł po dwie na szerokość. Chyba tamta jest słabo złapana, coś tak podskakuje.
I przy tym kurniku dość ciasno. Będę musiał kiedyś się wziąć za przebudowę. Trochę inaczej to gospo zbudować, bo tak to tylko dostawiałem budynki. Kiedyś będzie trzeba się za to zabrać i to jeszcze raz od nowa zbudować całe. Dopasować, żeby to dobrze wyszło. No i tutaj ten kurnik za blisko tych krzaków postawiłem, bo tutaj do wybierania tych palet jest licho. Dobra, pasy teraz zapnę, żeby ich nie zepchnąć. No i znowu prawie pełna przyczepa będzie. Więc jakieś 50 tysięcy powinienem za to dostać. Tylko dwóch palet nie będzie. Dwie palety mniej niż wcześniej. Jest krzywo i nie mogę tego nabrać. Zwężył trochę te widły. O. Oj. Dobra, siedzi to. Jadę z drugim transportem.
Dzisiaj ze zbóż tylko jęczmień będę chciał wywieźć. Bo tak to w sumie chyba już nic więcej nie mam. A nie, jeszcze soja jest, ale to soja dopiero lato jakoś. A, bo ja chyba poza odcinkiem sprzedałem rzepak. Już ile go miałem, to już nawet zapomniałem. To było trochę ponad ta jedna moja duża przyczepa. A chyba jechałem z dwiema. Słuchajcie, gdzieś to może tutaj będzie. Tu sprzedane mleko. Sprzedane produkty. A, przychód ze zbiorów. To będzie chyba to. No, możliwe. A, tylko teraz nie wiem, ile dostałem za te jajka. 6000 za jedną paletę. Dobra, to za te jajka chyba zarobiłem te 130 tysięcy, kurde. Dobra, teraz to gdzieś odstawić tutaj. W sumie mogę nawet od razu cofnąć tą przyczepą tam, gdzie stała. Dobra. A, i tutaj jak widzicie też przywiozłem wapno. Jak sprzedawałem ten rzepak, to od razu na powrocie zabrałem ze stacji wapnowania. Chyba 23 tony. Dobra, to ładuję. I plus jeszcze 3 palety, bo tutaj stały przy tym silosie 3 palety wapna, więc od razu je też wysypałem. Więc to jest kolejne 6 ton. Dobra, no i prawie 50 ton załadowane.
Do kiszonki chyba znowu wypożyczę te taśmociągi. No i tutaj teraz widzę, że te tekstury drzew znowu tak migają. To chyba tylko w listopadzie, bo pamiętam, że w poprzednim sezonie jeden miesiąc też tak było. No i możliwe, że to właśnie też w listopadzie. Dobra, ja przy okazji tego, że jadę, to od razu zerknę, jak to jest z nawożeniem na moich polach. Mam to wałowanie odznaczyć. Dobra, i tutaj jak widzicie na polu numer 54 jest nawożone, bo tam rozrzuciłem obornik. Tak jak mówiłem o tym w poprzednim odcinku, że to zrobię. No i od razu tamte pola, wszystkie pola, te co zagnoiłem, to zaorałem. Później jeszcze zatrudniłem pracownika, co orał drugim pługiem, jeszcze tym agromaszem z John Deere'em. No i też jeszcze zwałowałem pole numer 42 i 43. A tylko ja... Kurde, ale zarzuciło go. Zapomniałem pociąg wynająć. Chwilkę będę musiał sobie poczekać, aż on przyjedzie. Daleko jest 2,7 km, więc chwilę zanim tutaj przyjedzie, to minie. Dobra. No i tutaj będzie coś koło 80 ton. W silosie zostało 94, no to tutaj gdzieś tak z 83. Więc chyba zarobię gdzieś za to 100 tysięcy. Będzie na spłatę kredytu. A już nawet mogę spłacić.
Bo na razie kasa chyba nie będzie mi potrzebna, aż dopiero na wiosnę. Dobra, więc ja go na razie tutaj sobie zgaszę. No i poczekam na ten pociąg. Na razie nie jedzie. Przyjechał. A prawie by był pełen wagon. Jakbym przywiózł wszystko, no to by było. No i 103 tysiące. Także fajna kasa. Jak za ten jęczmień, bo miałem, choć tych pól trochę było. To tutaj te wszystkie cztery, a tu też był jęczmień. Wszystkie te pola i za to zarobiłem 100 tysięcy. Więc w sumie, no nie, myślę, że soja by się bardziej opłaciła. Choć soja to jest najbardziej opłacalna uprawa. Chyba. No, raczej tak. Dobra. Jeżeli ten odcineczek się Wam spodobał, no to oczywiście nie zapomnijcie o łapeczce, subiku i do kolejnego odcineczka. Na razie trzymajcie się, cześć.